Nie wierzę własnym oczom. Ty jesteś smoczym dziecięciem. Nie wierzę własnym oczom. Ty jesteś smoczym dziecięciem. W najstarszych opowieściach z czasów, gdy w Skyrim żyły smoki, smocze dziecięta zabijały smoki i kradły ich moc. Z tobą też tak było, prawda? Udało ci się wchłonąć moc smoka. Tak, tak sądzę. Umiesz teraz krzyczeć. To może oznaczać tylko jedno, że jesteś smoczym dziecięciem.
Smocze dziecię? O czym ty mówisz?
Zgadza się. Mój dziadek opowiadał historię o smoczych dzieciętach. Ci, w których żyłach płynie smocza krew, jak sam Tiber Septim.
Nigdy nie słyszałem, żeby Tiber Septim zabijał smoki. Dobrze, że jesteś po naszej stronie.
Żadnych smoków, kretynie. Wracają po raz pierwszy od... zawsze. Stare baśnie mówią o smoczych dzieciętach, które zabijały smoki i przejmowały ich moc. To o ciebie musi chodzić.
Co ty na to, Irileth? Uporczywie milczysz. Irileth, no już, powiedz! Czy ty wierzysz w te bajania o smoczych dzieciętach?
Lepiej, żeby niektórzy z was trzymali buzię na kłódkę, zamiast kłapać dziobem na tematy, o których nie mają zielonego pojęcia. Oto martwy smok i to akurat potrafię pojąć. Wiemy już, że da się je zabić. Nie potrzebuję jakichś mitycznych smoczych dzieciąt. Potrzeba mi kogoś, kto zdoła położyć smoka.
Nie zrozumiesz, Huskarlu. Nie jesteś Nordem.
Przemierzyłam całe Tamriel i widziałam wiele równie dziwacznych rzeczy jak to. Sugeruję raczej zaufać sile ramion niż opowieściom i legendom.
Dobrze, że jesteś po naszej stronie.
Nie może być inaczej. Naprawdę jesteś smoczym dziecięciem.
Słuchaj, wiesz, że nie możesz tu wchodzić. Zawróć i odejdź.
Na Ismira udało ci się. Udało ci się zabić smoka.
Dobrze, nareszcie jesteś. Jarl cię oczekuje.
I co się stało w strażnicy? Był tam smok?
Wiedziałem, że mogę liczyć na Irileth. Ale musi być w tym coś więcej. Smocze dziecię? Co wiesz o smoczym dziecięciu? Więc to prawda. Siwobrodzi naprawdę cię wzywali. Mistrzowie drogi głosu żyją w odosobnieniu, wysoko na zboczach gardła świata. Podobno smocze dziecię jest obdarzone głosem, zdolnością koncentrowania energii życiowej w tuum albo krzyk. Jeśli naprawdę jesteś smoczym dziecięciem, mogą nauczyć cię korzystania z tego daru. Przecież były wezwania. Cóż innego mogły oznaczać? Siwobrodzi.
Nie dotarł cię grzmiący dźwięk, gdy otwarły się przed tobą wrota Białej Grani? To głos siwobrodych, wzywających cię na wysoki Hrodgar. Coś takiego nie miało miejsca od wieków co najmniej. Od kiedy sam Tiber Septim został wezwany, kiedy był jeszcze Talosem z Atmory.
Hrongarze, uspokój się. Co ten cały norski nonsens ma wspólnego z naszym gościem? Jest silny, to prawda. Ale nie widzę żadnych oznak świadczących o tym, by miał być, jak mówią, smoczym dziecięciem.
Norskie bzdury? Ty nadęty ignorancie. To nasze święte tradycje, wywodzące się z czasów pierwszego cesarstwa.
Hrongar, nie bądź taki surowy dla Aveniciego.
Oczywiście nie chciałem nikogo urazić. Po prostu nie rozumiem, czego mogą od niego chcieć siwobrodzi.
To sprawa siwobrodych, nie nasza. Cokolwiek się stało po tym, jak smok zginął z twojej ręki, obudziło to coś w tobie, a siwobrodzi to usłyszeli.
Nie zbliżaj się do mnie!
Skoro oni uważają, że jesteś smoczym dziecięciem, to kimże jesteśmy, by się spierać? Lepiej natychmiast idź do Wysokiego Hrothgaru. Nie można ignorować wezwania siwobrodych. To wielki zaszczyt. Wiesz, zazdroszczę ci. Ponownie przejść 7000 stopni. Wiesz, że kiedyś odbyłem tę pielgrzymkę? Wysoki Hrothgar to bardzo spokojne miejsce. Bardzo odizolowane od utrapień świata.
Nie zbliżaj się do mnie!
Ciekawe, czy siwobrodzi zauważą, co się tu dzieje. Wcześniej niczym się nie przejmowali. Ech, nieważne. Idź do Wysokiego Hrothgaru. Ucz się od siwobrodych.
Smocze dziecię, dziękuję za oddanie wielkiej przysługi mnie i mojemu miastu. Korzystając z mojego prawa jako jarla, nadaję ci tytuł Tana Białej Grani. To największy zaszczyt, jakim mogę cię obdarzyć. Przydzielam ci Lidię jako osobistego huskarla oraz tę broń z mej zbrojowni, stanowiącą symbol twojego urzędu. Powiadomię też strażników o twym nowym tytule. Teraz nie mogą traktować cię jak zwykłego śmiecia, prawda? Smocze dziecię, to zaszczyt, że jesteś tanem naszego miasta. Wracajmy do interesów, Proventusie. Nadal musimy bronić miasta.
Tak, mój panie.
Czego ci trzeba?
Jestem twym huskarlem z Jarl. Tytuł Tana to wielki zaszczyt i dowód uznania za zasługi. Strażnicy przymkną oko na twoje... Przysięgam ci służyć, mój Tanie. Własnym życiem strzec będę ciebie i wszystkiego, co posiadasz. Prowadź!
Mam najszybsze rumaki w Skyrim. Myślę, że ktoś taki jak ty... Żaden z nich nie ma więcej niż 9 lat, a najmłodszy ma 6. Klacz, którą mam na sprzedaż, ma 7 lat, jest zdrowa. Drzemie w niej wielki duch. Nazwaliśmy ją Królowa Alfsigr, w skrócie Ali. Ale kiedy będzie twoja, możesz nadać jej imię, jakie tylko chcesz. Chyba tak. Jeden jest już osiodłany. Wystarczy zapłacić. Umowa stoi. To ten z siodłem. Jedź bezpiecznie.
Lepszą rzeczą od przejechania się na rączym rumaku jest tylko przejechanie się rączym rumakiem po wrogu.